Hej, witam was w kolejnym odcinku z Vermintide 2. Ogólnie tak myślałem, fajnie byłoby w to zagrać. Z jednej strony. I właśnie z takich misji to myślę, że zagram sobie Wiatry Magii, bo muszę to przejść Graal Knightem. Grę prywatną dajemy. Bo nie będę grał z głupimi ludźmi, którzy nie ogarniają gry i życia.
We've had a meteor strike somewhere to the south of here.
Więc...
Oh, business for an astromancer, you might say. But we've not had a member of the Celestial College hereabouts since Alicia stabbed the last one in the leg. Made for a bit of an atmosphere, you might say. So, now it's just another job for the Ubersreik Five.
Okej. Okay. No i myślę, że pójdziemy sobie tą magię, czemu bo nie, to jest jedna misja, szkoda, że nie kilka, ale jest chyba na tyle dość długa, bo ja to nagrywam też z rana, jest właśnie 7:45.
Hey, always good to stretch the old legs, see new places. We can trust Lorna, as long as she's not expounding the wisdom of Elven. Proceed, but remain vigilant. Even if this is a wild goose chase, there will likely be danger afoot.
<clears throat> I jednak wypadałoby, no fajnie to przejść Graal Knightem, bo chciałbym mieć wszystkie misje każdą postacią, żeby to przejść.
Rats, rats, rats. Everywhere we go, bloody rats.
Mieć to po prostu skończone.
Dibs on the bomb.
Prawda, tylko tak nie chciałem, bo cały czas tylko grałem.
Blood everywhere, and another one's gone.
Jak to się nazywa? Puszka House. No to grałem. Nie było wczoraj streama, przedwczoraj też nie. Właśnie teraz będzie mi trochę ciężej streamować, bo teraz będę do roboty chodził. Będzie mi trochę ciężej streamerką iść. Moje właśnie to jest problem.
This way.
Ale będę chciał więcej streamować, jak będę mógł. Teraz chcę nagrać odcinek na dziś, żeby go później zaploadować na Rumble i na YouTubie.
I hear a sneak rat.
No.
Ignore the corpse mayflies. Stay close and have your weapons ready.
Receive the judgment of Sigmar!
Pierdolę. No i zobaczymy, bo pewnie zagram, nie wiem, 15:30. Kurwa.
An Adeline is never cornered.
Aż Minotaur przyjdzie. A mi to w ogóle to ja na legendzie przeszłem. Prymitywna broń. Debil.
I fear not your horns.
O, i byłem łeb z jednego hita, zajebiście.
I thought I recognized the signs.
Ja teraz puszkę pograć, bo chcę białego skina do Graal Knighta, bo to jest według mnie najlepsza wersja tej postaci, najlepiej mi się nią gra. Krasnoludkiem na przykład lubię grać barbarzyńcą najbardziej.
Enchantress, an assassin.
Bomba. Czy bomba? A?
Okej. Też lubię ten bretoński miecz z jakiegoś powodu. Polubiłem go. Dupę se to wsadził, kurwa. Ten swój totem. Będę chciał Total War'a pograć właśnie. Beastmanami, jak tylko muszę tutaj DLC kupić. O. Weź flaszkę mi. Weź. Pierdolę. Dobrze. Dobra. Śmieszę to. Ta, Kerillian ma flaszkę. No. Beastman. Beastmani się chyba modlą do tych rzeczy, z tego co ja chyba wiem. A są dość łatwi do pokonania. Fajne jest to, że Wiatr Magii wprowadzają jednak tych Beastmanów.
They may be repulsive, but they die easily enough.
No zwierzę ludzi to jak zwał. Tak Imperium ich nie lubi, ani nikt inny. Będę chciał sobie z 40k tego Darkside'a ponagrywać, postreamować, tylko że będę potrzebował. No jak dysk dostanę w końcu.
Bloody Blightstormer!
Pierdolę się wystrzela. Bijcie go, kurwa.
So, that's what had old Loner worried.
No idziemy tam.
Feeling a bit peaky myself, truth be told.
Warpstone fell from the sky and did all to us.
Ty bombę. Ty, Saltfire masz.
We must find it before it is put to evil purpose.
Są bomba chyba ta.
The weave is screaming! Kill that Blightstormer!
Gruby śmieć. W dupie. Śmieciu.
Over here, quickly now!
Jeszcze muszę tam poczytać, bo sobie później właśnie zjadłem sobie zupkę chińską, dwa jajka. Oraz... O, flaszeczka. O tu. Czyli? Wziął, dobra.
Healing elixir!
Belka. Da się też na kataklizmie te miejsce poprzechodzić. Mieć to zaliczone. Ale ja chcę Grail Knightem pograć sobie trochę, właśnie będę musiał któregoś dnia streama odpalić. Jak tym właśnie gram.
Feed your soul to damnation!
A zajebista książka.
They're still near. I hear them breathing.
Bardzo mnie to właśnie interesuje. No taki stream no już Mass Effecta, Dead Space'a, gdzie trzeba przejść tą sagę Dead Space'a. Trochę to zajmie godzin, żeby to wszystko poprzechodzić z jednej strony. Jeszcze gra jak w Dark Tide będzie, bo co tam penanse porobić tyle ile się da.
Tak naprawdę. Będę musiał troszeczkę więcej nafarmić w nim. No tam z 200 godzin w Darktide. Jeszcze jest Deathwing, którego chcę tam trochę sfarmić, tam rzeczy możliwe. Pograć z różnymi klasami. Beastmeni chcę powiedzieć. To Beastmeni z jaszczurami się kumplują. Dziwne. Jakiś mniejszy. Gięcie brudasy. Dziki minut. O, dostałem szybkość ataku zwiększoną. No właśnie, grałem zajebistą, daje bufy. Tam na start zrobienie tych tam łatwe jest właśnie super. Kurwa, serio mnie jebnął. Chodź tu. Dzieło sztuki, zajebiście. No, znajdę kolejny obraz. Ty gnoj. No to idziemy tu dalej. To jest jaskiniczka i taki Beastman ma białka w sobie. Innych jakichś kurde witamin. Takie coś można zjeść. O, flaszkę. Kurwa, no to jest salsa beszła. Ruiny.
We must be getting closer, though it is hard to tell with the ground in such turmoil.
Realne ruiny. No. Właśnie fajnie też się tak nagrać z rano, to się tak człowiek wybudzi, bo ja ogólnie wstałem o jakiejś czwartej coś. To jest też takie małe kurde. No czekaj. Zajebali?
Yes, peasants. Yeah, that's what we knights do.
A.
Obey peasants.
Okej. Spodziewałem się, ale spoko. Ciekawe. Gości takie plemiona Beastmenów, kurde, mają jakichś tam członków.
We've a leech by the sound of it.
Kurwa, totem co postawili. Pierdalaj z tym totemem. Nie ma. Nie ma totemu. B. On właśnie ciekawe, czy on gruby znika, czy no znika, ale czy on umiera, czy jakby to się jakby No wiadomo, no tak znika, czy on tam umiera, czy jak, co właśnie chodzi. Dobra, ten bretoński miecz jest super, na tego Great Sworda. Great Sword bije chyba więcej obrażeń hitem. Dobra, więcej butelek. Kurwa no. Efekt czterech butelek, księciuniu, to jest to. Gięcie, babole, kurwa. Kurwa, będą mnie Beastmeni atakować z każdej strony. Babole jebani. Baj tej rzuci, no. Bum. Kurwa. Gruby. Marta go zabiła. Ciekawe jaką wartość właśnie, bo ja mają tak normalnie, nie wiem, lorowo tacy Beastmeni, choć chyba niewielką, tak mi się wydaje. Ale grubasek jest, kurwa, ma być. Dość dużo ich tutaj jest. No to będzie 8 godzina. Jak mu jebałem. Ale tej mojej broni krew się nie osadza. To jest w ogóle bardzo ciekawe. Ale gra jest całkiem fajna, choć Dark robi niektóre rzeczy lepiej. Aha. O to śmieciu. Ten Beastman nie jest jakiś kurde mocny. No już mam trochę, znaczy z 80 godzin już chyba mam w Vermindzie dwójce. Choć tutaj jest trochę też właśnie, nie wiem, grałem do podstawowych misji z jednej strony. Na przykład dzwonu. Jak dalej. Śmieciu jeden. Idziecie? Nie wiedzieć, że mi strzały odbić mieczem. Nieźle wam idzie trafianie. Bum. Panie Beastmani. Pana ręka, nie żyjesz. Bum. Tobie to. A tobie utna ręka. Tak, oni gadają jak ci. Krasnoludy chaosu. To jest chyba język chaosu, bo tam jest jakiś język specjalny oni mają. A gadają naprawdę dosłownie krasnoludki chaosu.
Healers, get!
That's the tread of a Blightstormer, Mayflies.
Leczę się tutaj.
We'll see his soon enough.
Full HP. B! B! To jest odpowiednik Chaos Knighta? A taki średni to jest odpowiednik.
Kurwa. Ja mam tego ulta w końcu użyć, bo bardzo mało go używam. Spadek FPS-ów, kurwa. Fermin. No może odgłosy nie będzie, ale mi się nie opłaca. Bum. Gin.
Cometh the hour, cometh the unstoppable doorway. I have a plan. Rituals can be disrupted.
To i co im to na rytuał da?
We throw the warpstone for a loop, maybe even polish it off.
Tak z...
And the beastmen too. And, of course...
O, fajna dziura.
I've no plans to die, Tringarazi. Too much to do for that.
Dobra, nawet nie muszę flaszek używać. Zaraz chyba podejdziemy na kataklizmie do tej misji. Tak myślę. Albo do jakiejś innej, czemu by nie. Bo jakbym chciał zrobić wszystko w tej grze, to by mi trochę zeszło z jednej strony. Robienie wszystkich map wszystkimi postaciami, na kataklizmie, Pustkowie chaosu, PvP. PvP to chyba najtrudniej, bo to mało kto gra. Ale jestem też ciekawy Fermina jedynki bardzo. Mnie też zajebiście bardzo ciekawi. Oj, jak bardzo. Farmin jedynka. Ła. Bum. O ja. Bum. Dałem mu rękę. No. Ja pierdolę. On mu rzucił toporem tam, kurwa. Ten, że bot ma nieskończone topory, to jest w ogóle najlepsze. Tak dalej. Bum. Nie ma to temu. To jest w ogóle za kamień, to mnie bardzo ciekawi. Takie sztandary. Że to? Nie, ale nie ma żadnych sztandarów. Ła, ty kurwa. Ty gnoju. Masz. To się dla mnie głowę, typek. To gnoje jebana, macie. O, sztandar się teraz postawiły. Bom, kurwa. Palcie się. O, Minotaur. Zaraz się go zabije.
The banner's gone. Let's end this.
Bum, no i pominął cały, że no ja pierdolę Grail Knightem. No przejdzie tu ktoś? No. A.
Beast banner planted.
Było niepokonany przez chwilę. Ty gnoju.
We shall not be overcome. Break them.
No. Dzięki. No wypierdalaj tych sztandarów, mam ci niby zniszczyć. Ja chyba wiem, o co chodzi. To sztandar. O! To się zaczęło dziać. Oj.
We live. Sigmar be praised. But why does the air feel so strange?
Aha. Czyli to było tylko tyle, tak szybko mi z tą misją poszło. Naprawdę. <laughs> Masakra, kurwa, trochę, no... Spodziewałem się czegoś innego. Weź, zebrany kościół. Kurwa, aż tyle? O! Kolejna skrzynka. Nie, kościół po jedną mam. No to jedna z najgorszych skrzynek. Na dniach książek ani grymuarów. Przecież. No, super wynik, no najwięcej poza tam jest ta elfka. Masz nagrodę do odebrania.
Nothing good comes of chasing meteors.
To? Bohaterowie. Markus Kruber. O! Członek jako Markus Kruber. A! Bo ja nim nie przeszłem właśnie tego, a tu są rzeczy do blokowania. Czekaj. Super, sajku. To kolejna broń, jakiś zaufanie do myszki. A nie, to jest iluzja, to jest broń. Dzieła sztuki. Wszystkie są na poziom części champion. Card.
O, czego mi... Ja ukończ 100 misji jako rycerz Grala. Hełm hipogryfa. A tego sobie nie odbiorę, bo nie mam tego DLC zasranego. Ciekawe, to właśnie w sumie na czempionie, na legendzie. Kataklizm, czempion, legenda, kataklizm, czempion, czempion, legenda, kataklizm, czempion, legenda. No kurwa ramki. Co mi po tych ramkach? To jest właśnie... Będę musiał zarobić. To jest co? Ta, jako rycerz Grala za wszystkie następujące postacie znakiem urazy. Muszę pomiot chaos zrobić i Minotaura. Czekaj, co my tu jeszcze mamy? Pieniążki to mnie mało interesują. Bo chcę być ten oczyszczony właśnie, gdzie ta skórka. Ale to jest tyle kurwa do grania, to są kurwa skórki. <laughs> Ukończ świątynię cieni? Zrobiłem? Świątynię cieni. Ukończ świątynię cieni w 230 sekund. Napisanie totemu cienia postać życie dłużej niż 10 sekund. Wszystkie trzy punkty cienia świątyni. A to jest pięć cienia, które są blisko trafienia sojusznika. Po zniszczeniu totemu cienia bez żadnego członka drużyny. Karak Azgaras. To jest ramka krasnoludzka, kolejna krasnoludzkie ramki. To są dzieła sztuki, to jakoś nie ma super kurde rzeczy. Z tymi obrazami też tu nie ma jakiejś super osób, nie wiem, jakbym mógł coś tutaj, nie wiem, tu postawić, też by było tam na półeczkę. Dodatkowe jakieś
I keep telling her that you wouldn't much care to be in the face of that charge.
ozdoby, bo
It's bloody murder up on the Kislev borderlands. A thunder of...
The older a dwarf gets, by the look, some dwarf.
powrót króla, runa nieunikniona.
Doesn't matter how many Northlanders we kill, they still keep coming.
Niezależnie od tego, ile zabijemy ludzi, północ nadciągają następnie, jeśli nie zmienimy to tutaj przegramy.
If we don't change the rules of the game, we're gonna... The name's a bit of a cop-out on the part of the artist, but
Nieopisana groza.
Every time you think the Hellgate.
Ja nie wiem. Karnal nie spekran.
a jolly little scene, ain't it? When Nurgle's followers start marching, it's best to start running.
To jest.
Now, this is a...
No właśnie tutaj jest problem taki, że no powiedzmy chciał sobie jebnąć ozdoby, nie wiem, tutaj mieć jakieś więcej ozdób na przykład. Powiedzmy Jeśli no nie wiem, tutaj jakieś ozdoby, no bo dobra, mam DLC, to mam posąg Sigmara, tutaj to jest chyba za wiatry magii. Tutaj mam, nie wiem, obraz jakiś, ale co mi w tym razie. Arkanium. Tak samo, nie wiem, ten dwór śmieszny tutaj.
Offering as another drunk
Też nie ma jakoś, kurde, wybitnie super, kurwa. Dużo rzeczy, na przykład bym se chciał. O, co jest? Jakiś... No nawet nie było w tym miejscu, wiedziałem, że są bomby. Ciekawe, ciekawe. Aby można więcej, nie wiem, jakichś rzeczy, bo nie wiem, niby tą księgę Ashura, to jest za wiatr magii, no ale co mi z tej księgi, kurna, jak i tak nie mam, nie wiem, jakichś ozdób oprócz tych obrazów, które tak naprawdę jakoś nic z jednej strony nie dają. Ja moje o 100. Pokaż mi jeszcze jedną rzecz. Jak mu przyjebie w głowę, to zadam mu więcej? Niekoniecznie chyba. No i to jest kryt 101. Albo to jest pum, pum, pum. Góra, lewo, prawo, góra, coś takiego.
Is it me?
No i nie ma nic. Też ma jakoś super dużo rzeczy, no. Odbieranie. Na te pieniądze ich trochę wydałem ostatnimi czasy na skinki. Ale no mi szkoda kasy, na przykład, nie wiem, kupić coś takiego, po co mi to. I te skiny też są według mnie za drogie, one są do tej podstawowej wersji tych postaci zazwyczaj. A ja nie wiem, gram na przykład Graal Knightem, wezmę sobie Markus, Rycerz Grala. No i no, prawie tu nic nie ma, no super, super. Chyba coś za eventy jest, ale tego nie jestem pewny. A ja mam Ultimate Edition, no bo to mam kupione, no. Mam Legacy, mam DLC-ki, mam te nowe mam postacie. Nie mam tylko tych bonusowych skinów, bo kurwa po chuj mi one. Tutaj mam jakieś kurwa skiny. Co to są za rzeczy? Fajny łuk. A no są obrazy i jest ta ramka. To jest jedna z najlepszych ramek, jakie mogą być cztery chaosu. Sincha, Khorna, Nurgla i Slaanesh.
Any?
No ale nie ma jakoś super. No, ja wam dziękuję za oglądanie. Elo, elo.